Ile razy już w różnych filmach ze smartfonami mówiłem albo pisałem w tekstach, że lubię swojego starego Pixela cztery a. No dużo razy. Mnóstwo razy.
No cały czas o tym nawijasz.
Masz rację. Cały czas o tym nawijam. Ale mówiłem też, że szukam nowego telefonu. Tak bez mała od pół roku już będzie. Myślałem, że będzie to Asus Zenfone dziewięć, bo choć świetny jest to telefon, to jest za drogi w stosunku do tego, co oferuje fotograficznie. Myślałem też nad Samsungiem Galaxy S dwadzieścia dwa lub na bogato S dwadzieścia trzy, ale nie leży mi jakoś Samsungowa nakładka na Androida. Wreszcie nawet wpadłem na pomysł, że może do iPhone'a sobie wrócę. No ale ja naprawdę lubię czystego Androida. Wiecie, cała ta bajera prowadzi do tego, że Pixel siedem a był na moim radarze od dawna, ale wahałem się trochę, bo w sumie nie wiem nawet dlaczego. Szczęśliwie sklep mobile city kropka p l wypożyczył mi telefon na dwa tygodnie, za to serdecznie dziękuję. I co pozwoliło mi sprawdzić, czy faktycznie czas przesiąść się ze starego Pixela, średniaka, do nowego Pixela, średniaka. I sprawdziłem. I podzielę się z Wami moimi wnioskami. I powiem Wam, kto powinien Pixela siedem a kupić. Dzień dobry bardzo. Tak, no, tego. To nie będzie test. No w sensie nie będzie to taki klasyczny test, a raczej test z tezą. A teza jest taka, że Pixel siedem a to najlepszy smartfon na świecie. Na końcu powiem dlaczego, tak wiecie, żeby nie uprzedzać faktów. A, no i, i nie będzie to test obiektywny, bo obiektywnie to słońce wschodzi na wschodzie. Żaden test nie jest obiektywny i nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej. Wiemy pewnie wszyscy, jak wygląda Pixel siedem czy Pixel siedem Pro, więc siłą rzeczy wiemy, jak wygląda Pixel siedem a. Wzornictwo jest tu dla mnie wzorowe, wzornictwo wzorowe, taka gra słów, bo mamy coś, co uwielbiam, czyli teoretycznie nudny telefon zaprojektowany w kreatywny sposób. Dzięki temu to, co nudne, staje się designersko minimalistyczne. Ładne kolorki, no sam przyznasz, nie, że to jest jakby absolutny kozak w tej błękitnej wersji.
No ładne, ładne.
Ja wiem, że jest ładny. Wyraźnie zarysowana ta, wiecie, wyspa aparatów, zaoblone krawędzie. No postarali się w tym Google'u. Jakościowo też jest gitarka, bo aluminium z recyklingu, plastik turbo dobrej jakości, szkiełko. To są fajne materiały, które zostały ze sobą doskonale spasowane. Jeśli chodzi o design i jakość wykonania, to Pixel to jest top topów, jak dla mnie przynajmniej. Niestety nie wszystko złoto, co migoce. I problemem Pixela siedem a jest to, że urządzenie brudzi się, palcuje od samego patrzenia i jest tak śliskie, że nie znajduje tu nawet jakiegoś właściwego, odpowiedniego porównania. Jeśli więc ktoś ma tendencję do upuszczania smartfona, to może być ten ktoś pewien, że siedem a prędzej czy później z rąk mu wypadnie. Etui polecam, serio. Pixel siedem a to telefon jak na dzisiejsze standardy względnie nieduży, z ekranem o przekątnej sześć przecinek jeden cala. Jest to O L E D z rozdziałką Full H D plus i częstotliwością odświeżenia do dziewięćdziesięciu herców. Tak, do, bo niektóre treści są tak odświeżane, a inne nie są. Dziwne, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Czy to dobry ekran? Tak, nawet taki dobry z plusem. Czytelny w słońcu, nie wypalający oczu po zmroku, z fajnymi kolorkami i tak dalej.
Bez nadmiernego wysiłku znajdziemy co prawda lepsze wyświetlacze w nawet tańszych telefonach, ale nie ma co krytykować, bo to porządny panel. Taki bez szału, ale spoczko. Taki wiecie, Ford Focus wśród smartfonowych wyświetlaczy. Tylko te ramki wokół ekranu. Co znajdziemy w pudełku Pixela siedem a? Kabel do ładowarki. Dziękuję. <laughs> Powaga. Dobra, jak sprzętowo się prezentuje ten telefon? Kamil pokaże Wam pewnie, może kto wie, jakieś ważniejsze parametry, a ja tylko rzucę, że mamy tu osiem giga ramu, dysk o pojemności sto dwadzieścia osiem giga, U F S trzy jeden i baterię o pojemności prawie, no prawie pięciu tysięcy miliamperogodzin z osiemnastowatowym ładowaniem klasycznym i siedmiu i pół watowym ładowaniem indukcyjnym. Tam jest prawie, tam jest chyba cztery i pół tysiąca, nie pamiętam, Kamil Wam tam pokaże, ile ta bateria ma pojemności. No, no i telefon ma Wi-Fi, Bluetooth, takie tam pierdoły. Niezły ekran, dobre podzespoły, czyli da się na tym grać, co nie? Pewnie się da, ale ja na ten temat nic nie wiem, kompletnie to olałem. Uznałem to za oczywistą oczywistość i przyznaję bez bicia, nie chciało mi się z tym masować, nie chciało mi się niczego instalować, że w sensie żadnej gry na Pixelu. Co do innych, powiedzmy, multimediów, to Pixel daje sobie świetnie radę. Filmy ogląda się na tym spoko, muzyki słucha się bardziej niż spoko, choć przyznaję, że telefon jak dla mnie gra gorzej niż mój stary Pixel cztery a. Wiecie, nowy średniak od Google'a gra dźwięcznie, bardzo czysto, choć bez basu, ale przy tym dość chłodno. I melodycznie, powiedzmy, stary Pixel cztery a wypada lepiej. Na słuchawkach T W S z kolei jest miodziolodzio i to zarówno na budżetowych Edifierach, Soundpeatsach, jak i na topowych Sony W F tysiąc X M pięć. Radość, po prostu radość. No, szkoda tylko, że brakuje Dolby Atmos, ale to wiecie, brakuje w ujęciu ogólnym, bo mi tam w ogóle tego nie brakowało. Jak tam z poborem energii u tego Pixela? No klasycznie, czyli średnio. Dzień wytrzyma spokojnie, chyba że pracujemy turbo intensywnie, to wytrzyma od bladego świtu tak do siedemnastej, osiemnastej, dziewiętnastej. S O T mamy tu na poziomie trzech czterech godzin, czyli tak wspomniałem, tak średnio, standardowo i średnio. Tylko <laughs> ładowanie. No, ładowanie jest żartem, w złym guście żartem. osiemnaście watów. osiemnaście watów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w telefonie za ponad dwa kafle. Tak, no naładowanie telefonu do pełna trwa jakieś trzy dni. A poważnie trwa tak ze dwie godziny, plus minus. Fajnie jednak, że jest ładowanie indukcyjne, siedem i pół wata, ale zawsze. Fotograficznie jest super. Fotograficznie Pixel siedem a to prawdopodobnie, w mojej ocenie przynajmniej, najlepszy smartfon do dwóch i pół tysiąca złotych, a byłbym skłonny nawet powiedzieć, że do, nie wiem, trzech i pół tysiąca, czterech, patrząc na ceny dzisiejszych flagowców. W Pixelach od lat zdjęcia są na topowym poziomie i siedem a to tylko potwierdza. Przy dobrych warunkach oświetleniowych foty są bajeczne, szczegółowe, podkręcone tam, gdzie ma to sens i przede wszystkim, y, super turbo ekstra powtarzalne. Nawet kolorystycznie szeroki kąt i główny aparat nie różnią się od siebie praktycznie, w ogóle się od siebie nie różnią, jak na moje oko. Ale pamiętajmy, że pod względem szczegółowości ten szeroki kąt jednak, no, odstaje troszeczkę od aparatu głównego, nie może być inaczej. Co ciekawe, nawet dwukrotne przybliżenie wygląda rewelacyjnie, mając na uwadze, że nie mówimy tu o optycznym zoomie oczywiście. A jak w nocy? Jest okej, jak to w nocy. Foty odstają od tych z flagowców, ale znowuż gniotą smartfony Oferowane w konkurencyjnych pieniądzach i selfiaki też są ok. Nie przywiązuję żadnej wagi do tego typu zdjęć, ale wypada o tym wspomnieć i no to wspominam, że są całkiem ok. Skoro gadam o aparatach już, to i o wideo coś powiem. Jeśli nagrywamy za dnia, w dobrych warunkach, to filmy są doskonałe. Nawet stabilizacja tu żre aż miło. Serio, zero uwag, zero komentarzy z mojej strony. Pixel potrafi grać cztery K w sześćdziesięciu klatkach, ale przełączyć się między obiektywami, tym głównym i tym szerokim, możemy w cztery K przy trzydziestu klatkach lub Full H D przy sześćdziesięciu i trzydziestu. Przednia kamerka też cztery K ogarnia w trzydziestu klatkach. A co do nagrań w nocy? No potrafi nagrywać w nocy i jakby nagrywałeś coś kiedyś w nocy w ogóle?
Nie, nigdy.
No to po co nagrywać w nocy? A na poważnie, nagrania nocne szumią fest, więc tu jest minusik. Ok, podsumowując sobie tę sekcję foto-wideo i mając na uwadze cenę tego telefonu, Pixel siedem a jest kocurem. Hem, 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 hem. Czy Pixel siedem a ma jakieś killer feature'y? Powiem Wam szczerze, że nie. Tu nie ma, tu nie ma nic, w sensie nic szczególnego, niespotykanego w innych smartfonach. To jest tak generyczny telefon, tak nieszczególny, że głowa mała. I to jest jego jedynym killer featurem. Ja wiem, pokombinowałem tu, ale prawda jest taka, że ten smartfon wygrywa właśnie wszystko, wygrywa tym, że nie ma w sobie niczego nader innowacyjnego. To po prostu nieco tańsza wersja iPhone'a z Androidem, która miażdży tym, że jest doskonałym zespoleniem hardware'u z softwarem. To jest, to jest killer feature tego smartfona. Przelecieliśmy przez co ważniejsze aspekty, więc czas pogadać o tym, jak się z Pixela siedem a korzysta na co dzień. I najpierw minusy. Czemu nie? Telefon się grzeje. No bywa ciepły i bywa to nieprzyjemne, ale spokojnie nie wbija na temperatury, które faktycznie uniemożliwiałyby względnie komfortowe użytkowanie. Tu dodam, bo tak wypada, że mowa o normalnym użytkowaniu. Jeśli bowiem odpalimy jakiś wymagający tytuł, wiecie, jakąś grę w upalny dzień, to może zrobić się nieprzyjemnie. Telefon ma niezły, choć raczej wolny niż szybki czytnik linii papilarnych w ekranie. Umiejscowiony jest w idealnym miejscu, kulturę pracy ma świetną, ale ocenić go można jedynie jako niezłego, bo czasem okazjonalnie, nie wiedzieć czemu, potrafi zamulić. Dziwne. Pixel rozpozna też naszą gębę, ale to akurat działa tak se. A, no i telefon jest śliski. Wspomniałem już o tym wcześniej, ale wspominam ponownie, bo to ważna sprawa w kontekście codziennego użytkowania. No trzeba się do tej śliskości przyzwyczaić. Okej, to czas na plusy. Tu lista mogłaby być długa, bo ja jestem pixelowym fanboyem, ale let's keep it brief. Wibracje haptyczne to jest sztos. Uwielbiam ich subtelność, precyzyjność i to, jak wpływają na naszą komunikację z urządzeniem. Płynność i responsywność w Pixelu siedem a to coś, czego mogłyby się od niego uczyć flagowce największych androidowych konkurentów. Ot taka Motorola Razr czterdzieści Ultra, co ją testowałem niedawno, kosztująca jakieś dwa Pixele siedem a, nie daje tak stabilnych, płynnych odczuć z użytkowania. Nie jest tak godna zaufania. Czysty Android i dobre bebechy to jest to. I to wszystko, bo tu wszystko działa tak, jak powinno. Dziękuję. Chociaż zapomniałem o czymś. Pikseli oficjalnie nie kupimy w Polsce. Trzeba to zaznaczyć dla tych, co nie wiedzą. Piksele mają fochy z polskim pięć G, z V L T E i takie tam. Mi to nie wadzi i w ogóle tego nie brałem pod uwagę podczas testów oraz podczas wystawiania oceny temu smartfonu. Smartfonu, bo blisko. Trzeba jednak mieć to na uwadze, trzeba o tym pamiętać, bo dla wielu potencjalnych użytkowników może to być rzecz dyskwalifikująca Pixela siedem a. Dobra, mamy to. Dlaczego Pixel siedem a to najlepszy smartfon na świecie?
Bo to telefon, który niczego nie udaje. Jest tak wypozycjonowany, że prawie wszystko robi albo doskonale, albo bardzo dobrze, jednocześnie kosztując stosunkowo niewiele. Jest super wydajny, bo płynny, a dla normalnego użytkownika wydajność to płynność i responsywność i stabilność. Jest fotograficznie dojrzały, kurz i deszcz mu nie straszne. Nie jest patelnią, choć do najmniejszych też niestety nie należy. Okej, no to dlaczego Pixel siedem a to najlepszy smartfon na świecie? No chyba już powiedziałem, nie? Tak mi się wydaje, że już powiedziałem. Wiecie, jak ktoś szuka telefonu, który zawsze działa świetnie, robi świetne zdjęcia i jest programowo niezasyfiony, a do tego podziała, nie wiem, dwa, trzy, cztery, pięć lat, ten błękitny Pixel nie ma konkurencji. Znaczy ma iPhone'a trzynaście, czternaście czy urządzenia znacznie droższe w świecie Androida, ale w okolicach dwóch tysięcy złotych, rozważając stosunek ceny do jakości i intuicyjności korzystania z urządzenia, Pixel siedem a wciąga konkurencję nosem. Tak, to będzie mój nowy telefon. To znaczy, chyba będzie, muszę się zalogować do banku, sprawdzić stan konta i zobaczyć, czy bank mi pozwoli.